Mm.
Dawaj mu suba.
Na nowe bronie, na nowe bronie, na nowe bronie gramy.
Ej. A ja m- mogę kałacha?
O Boże.
A mogę kałacha?
Nie, na nowe bronie gramy. Jak chcesz kałacha, to sobie bierz kałacha.
No tak.
Tylko że na nowe bronie.
Kiedy ty kupiłeś ten kilof, Michał?
Ten?
No.
Kod na niego kupiłem.
A on płatny jest tylko?
No, dwanaście złotych kosztuje kod na ten kilof teraz.
Że, ale w sensie, że jak?
Na Enebie. Taka stronka.
Ale to to się w kardem czy czym?
No, czym chcesz, blikiem, es em esem, czy chcesz?
A ja ty e, robisz live'a jeszcze?
Dobra, zrobiłem się.
Tak, wchodzę.
No to weź.
Discorda zaraz właśnie też podam.
Wyślij na czacie Discorda, żeby mógł sobie wejść Olek, bo chce do teamu. Olek, będziesz miał rangę raczej początkujący.
Oj, dobra, jesteś.
Dobra, dobra.
Smutne. Dobra, d- robisz mi?
No zrobię, tylko Kacperek mnie zaczął bić.
Jak ty...
A, okej.
To jest mi?
Muszę go załatwić jeszcze.
Trudno, trudno, co będzie to będzie.
Jak ty mi podmieniasz ścianę i masz więcej ping ode mnie?
Nie, ja tylko, ja mam tylko czterdzieści, to nie wiem czy więcej. czterdzieści trzy.
Jakoś tak. Czyli za pierwszym razem.
pięćdziesiąt.
Dobra, ja spadłem. Ja się podaję.
Ja mam czter- czternaście pingu.
Mi się ściany nie wybiłem.
A ja mam też jeden. Ale to jest mój taki tradycyjny ping.
No dawaj. Dawaj.
dwadzieścia. Zaraz.
No bo live'a robisz, nie za to.
Ej, ty u mnie dostałeś, a obrażeń nie dostałeś.
Pusty hit jak coś może.
No właśnie, nie wiem.
Daj Antiwana Olek najpierw jako pierwsza runda.
No dobra.
Jak to jest na YouTubie?
Ty nie! A dobra. E,
Rekrutacji do teamu napisz.
a cegły czy drewno? No nie. Dobra, ginę już, trudno. Zabijaj. Proszę. No. Koniec. A, a ile ty musisz raz zabić?
Rekrutacja do teamu Fortnite.
Ciebie?
Jak?
Co? Nie!
Napisz rekrutację do teamu W K.
Wiczka.
Tak?
W K.
W K. W K czy jak?
W K.
No okej.
Czyli powiedz W K i przeliteruj mi to.
<laughs> Nie wiem.
W K. W.
No i fajnie mi przeliterowałeś to.
W myślnik K E Y.
W ukośnik K.
No W, W ukośnik E, znaczy K. Jeszcze raz.
Dobra. Ile ja się raz zabić, żeby się dostać do teamu?
Nazywa?
Znaczy to dopiero są te B H A, to sobie będą jeszcze inne rzeczy, to jest dopiero początek.
Jak się nazywa?
A co? O nie no! Dobra, G G.
Napisz rekrutację do teamu.
Nie denerwuj się, Olek.
No i ci wyskoczy.
I nie ma! Człowieku.
Na żywo musisz.
Na żywo.
Nie denerwuj się. To tylko gra. Trudno się nie dostanie, spokojnie. Nie dostanie. Spokojnie, nie, nie.
Możecie, możesz mi przeliterować nazwę twojego teamu?
Rekrutacja do teamu W myślnik K. Dobra, a teraz
Jesteś?
Jak on się nazywa na YouTubie?
chłopacy strzelamy.
Bo nie ma.
Te. Jak on się nazywa, jeszcze mówię.
Tak? To zwykłej skrypcie?
Ale...
Czy jak?
W, rekrutacja do teamu W myślnik K. Zapraszam.
A teraz czas...
Nazywa się Demon, D z dużej i N z dużej.
Nie dużej.
A ja, a mam pytanie, a czemu ja muszę z tobą te requiem mieć, a nie z tym... Yy, ha, to, tym demonem?
Na czym on gra?
A Demon jest na podobnym poziomie jak ja, więc nie, nieważne z kim byś.
Na...
Gra na P S-ie!
On gra na P S-ie?
Ale, ale gra na P S-ie, ale gra na, ale, ale gra na klawie.
Fajnie.
Dobra, to ma, już się
Jeżeli nie trafiam?
No, Olek, strzelanie.
dosta, już się ja dostałem?
Twoje one v one oceniam dwa na dziesięć. Teraz strzelasz.
A ja wiem! Najwięcej mam chyba, nie? Najwięcej.
Nie, ja bym dał dziesięć na dziesięć, a ty masz dwa.
No bo ja wiem, bo ty wiesz, że ja jestem słaby.
Tutaj ustawiasz sedaszek i strzelasz. Chodź tutaj, stary, będziesz strzelał.
A, a, a jak ktoś to kliknie, to to jest najgorszym.
No, nie kliknij. Trzy, cztery.
Trafię. Ja tak nie potrafię edytować.
No, za szybko. No to za szybko strzelać, strzelać. Dobra, aim siedem na dziesięć.
Nie jestem bot. Ja się poddaję.
No. Tak, cicho bądź, no.
Teraz, znaczy sześć na dziesięć, bo trochę za szybko. Dobra, teraz jeszcze raz.
No to jeszcze raz możemy.
No jeszcze raz. Trzy, trzy, cztery, start.
Bo to jest totalny czas. A to tą bronią?
No aim takie siedem na dziesięć.
Dobra.
jeden na jeden, dwa na dziesięć i teraz edytuj, tak jak ja ci pokażę. Chodź tutaj.
Nie.
Tak.
A. Gdzie?
Tak.
A.
Sześć takich rzeczy ustawiasz, takich.
Nie, to nie. To...
No demon, no tutaj jest miejsce tego, a ty tu przeszkadzasz, no.
Ja, a tak, tak.
A, bo ja tu chciałem się pouczyć takiego czegoś ze ślizgiem, a tu nie ma ślizgu.
Już? Tyle? Tyle wystarczy.
Sześć takich.
A ile jest?
No ty masz pięć, jeszcze jeden.
Już.
No ale nie budujcie tu, no możesz jeszcze. No i patrz, jak to się robi. No tak musisz zrobić.
No wiem, tak to. A, a to, a to, a to musi być idealnie, tak ty?
Znaczy, jak zrobisz idealnie jak ja, to dostaniesz dziesiątkę, a jak gorzej, no to niższe oceny. Jeszcze raz, dawaj.
Ale ja tak nie umiem, no. Tak, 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 tak.
cztery na dziesięć.
Dostaję się do teamu?
Jeszcze y, free building.
A co to jest?
Buduj.
A, to wiem, no wiem.
No po prostu buduj, zacznij budować na tej rampie. No nie budujcie wy, no. Czy ty możesz, gościu? Weź, weź. Mówię, nie budujcie, a ty nie wiem, co ty robisz, gościu, weź.
A to, a to, a to, a to, a to, a to Kasperek jeszcze. Kasperek.
Kacperek to tak przeszkadza.
Pomogę ci. A nie, chcę poradzić.
Nie musisz.
Ja nie strzelam, jestem jakimś tryhardem, ja nie wiem, ja gram for fun, nic ci nie robię, postawiłem sobie schodki, ty mnie atakujesz, ja do ciebie nie strzelam, a ty od razu do mnie nawalasz, jak jakiś taki tryhard.
<laughs>
<laughs>
Ej, nie bij mnie. Nie bij.
Dwójka zaklęcie, nie no, to nie ma sensu.
Dawaj mi.
Te schodki postawię, coś...
No to po co? To po co ty stawiasz te schody, jak
No rzucaj to.
Co,
on ma
Rzucaj to.
nie mogę sobie schodków postawić?
rekrutację, to ty przeszkadzasz.
Rzucaj to.
To zwykłe schodki, człowieku.
Weź. No buduj, buduj, buduj.
On sobie daszek może postawić, ja nie mogę sobie schodków postawić, nie?
Mogę?
Logika.
No nie. <laughs>
To się udaje teraz. Jezu, dziękuję ci, Boże.
Nice, budowanie oceniam na pięć i pół na dziesięć.
To ja się staram.
No to chyba dobra ocena na twoje umiejętności.
Okej, no dobra.
Dobra, to dostajesz rangę, coś... Jak wygrasz... Chodźcie na biosy, jak on wygra jedną z dziesięciu rund, dostaje rangę. Dobra, a jak nie wygra zero z dziesięciu, no to dostaje początkujący. Na biosy chodźcie. Zagramy dziesięć rund, jak wygra chociaż jedną, to dostaje dobrą rangę.
No wyjdźcie, wyjdźcie. Przyszliście. Kacperek, wyjdź.
Dobra, nieważne.
Wyjdź, wyjdź, demon, demon, wyjdź.
Zaraz, ej, zaraz, zaraz, zaraz weźmy ten.
Demon. Dam ci, dam ci promo, żebyś miał więcej widzów. Tak?
No.
Ej. Demon N. To już ci robię promo, czekaj.
Kto to jest ten menadżer? Kto go zapraszał?
No to, to taki kolega, on nie jest brutalny.
On ma sześć lat. <laughs>
No, no może i ma, ale... No widzisz.
No dobra, niech gra.
Ja mam dwanaście.
Zagramy w gwiazdy.
To wyjdziecie?
Dobra. No wyjdźcie.
Ja wyszłem już.
A ty nie? To wy nie wyszliście, to menadżer nie wyszedł, ty i demon.
No i... Menadżer, wyjdź, menadżer, wyjdź.
A ty?
No ja wyjdę ostatni, już wszyscy wyszli, okej, wychodzę. Olek będzie z menadżerem i jak nie wygracie chociaż dwóch rund, to Olek dostaje rangę początkujący, a jak wygracie dwie rundy, to dostaje rangę, no... Dobrze.
<clears throat> Siema, Parek sześć dziewięć.
Ustaw biasy. Każdy solo, ale Olek będzie z menadżerem, żeby mieli trochę większe szanse.
Dobra.
A Kacperek, będziesz chciał do teamu, czy nie?
Nie wiem.
No to nie, to nie. To serio?
Nie wiem.
Nie, Ola. Nie żartuję. Ile macie winów?
Nie wiem, sześć, nie wiem.
Z koronką. Dobra. To wy razem dzisiaj jak jedną albo dwie gry wygracie, dostajesz rangę. Dobra, jak nie, to początkujący. No i... A zacząłem już jak coś. To wy... Ja idę do, do czwórki.
Ej, w ogóle skin superbohaterki jest taki odklejony.
Ja do piątki. <clears throat>
Menedżer, chodź tu. Chodź do dwójki.
<laughs> Menadżer. X D C.
Kazał mi, no to idę.
Dobra, zaraz, zaraz się dodam, zaraz się dodam, tylko...
Dobra. Menedżer, skup się, to jest o moją rangę. Skup się, jak nie, to... Krótko będzie, króciutko. Co?
Usuwam cię ze znajomych, jak nie.
Nie no. Fajny gościu jest, więc ja nie będę kasował. Uważaj, menedżer, giniemy już! Gin! Ginę. Dobra, koniec, przegrywamy.
O kurde, ja dostaję skądś, nie wierzę, no.
To ja ci daję promo, demon, a ty mnie zabijasz?
Dobra. Nie chciałem menadżera, ciebie nie chciałam. Ej, mam cztery pingu, sześć, siedem.
Dałem ci
A na czym mu dałeś promo?
na TikToku, gdzie ja mam tysiaka obserwujących.
Ej, to też mi
I
Kur... I na filmie.
też daj.
sobie, ale ja mu dałem na YouTube'a, dałem mu.
No to daj mi promo na TikToka. Bo ja chcę
Dobra, no to daj, daj mi fory, daj mi.
Jakieś.
E?
Bo mi się stawia ściana po ośmiu.
No to dam ci fory, no ale daj. Okej?
Dam ci! Tylko po tej grze.
Dobra, ja mam dwieście pingu, postaw się ścianą!
Chodź tu,
Siem.
Do tyłu.
menedżer! No.
<laughs>
Dosyć mam. Ściana mi się nie chce postawić, tamten
Lecę!
Dobra,
do mnie spamił też
Spokojnie!
to jest... A dobra, tutaj nie bijemy, nie bijemy gościa, bo on dał mi promo.
ścianą od tyłu.
Oleczek.
Ale on ma
Mm.
E?
czterdzieści wyświetleń pod filmem, więc...
No ale...
Jak ziomek, on ma trzech lajków.
A to mogę dać mu jeszcze na YouTubie, mogę dać jeszcze.
Na filmie nie ma.
Ale nie wiem, bo na, na...
Ale na YouTube to tym bardziej.
Bo na YouTubie, bo na YouTubie nikt, nikt nie wchodzi, bo ja już nie nagram filmów, nic nie powiem.
Realnie każdy walczy przeciwko sobie, a nie się.
Dobra, on się zabija, sam zabija. S, Michu, S, Michu.
Musiałeś.
Przepraszam, a...
Jesteś dobry.
A to, a to było, a to nie było tak można robić? Przepraszam.
Lecisz.
Co zrobił Alek?
Nie wiem. O ty.
Ty mu zrobiłeś tak samo, jak on mi zrobił.
Jesteś pro playerem.
Nie! Nie! Nie!
Ty te ściany? Ty, on ma siedemnaście H P.
No, po co im mówiłeś, gościu?
Tak? Ale coś botem?
Mam cię wywalić z ekipy, gościu.
Boże święty! Przegrywasz cały czas teraz ogniem.
No ale gościu, po co im podpowiadasz?
Ty też
Siema.
Nie!
podpowiadasz.
Gdzie? Dam ci fory, ale dobra. Um.
Santa Mar... Menedżer, a ty czemu?
Chcia chciałam, żebyś wygrał. Chciałam, żebyś wygrał, tak szczerze.
Menedżer, a po co ty zginąłeś, no? Po co zginąłeś, menedżer? Powiedz mi to.
Właśnie menadżer, co masz na swoje wytłumaczenia?
Weź.
Chodź tu, do dwójki chodź.
Mm, Perek sześć, dziewięć.
Daj tego na twoim live, daj link do Discorda.
Perkos? Tak, dobra, może być.
Mam prezent jeszcze.
A, nie przyjmuję zaproszeń.
Dobra, menedżer. My, my giniemy na bank. Nie ma szans z nimi. Stój tu, gdzie ty wychodzisz? No gdzie?
Tylko właśnie nie przyjmuję zaproszeń.
Gdzie? Idzie tu. Dobra, gdzie?
To jest Nie, podaję.
A teraz się podaję i co?
Menadżer mnie.
Kan.
Menadżer mnie dostał.
What the...
Co było?
Lepszy, lepszy, lepszy.
O kurde! Ale mi przyjechał Olek, Olek, Olek! Nie no.
Wow!
Nie no, Olek.
Przepraszam. Przepraszam. Ale musiałem.
Dobrze, no dobrze. Wy... Nie wiem, czy mnie zapraszam.
Co?
<clears throat> Wybaczam ci, wybaczam ci, Olek.
Musiałem. Bo ja... Y...
Nie no.
Menedżer, dobra, G G. Pa! E, a można, a można kolapsować?
Ej, a menadżer w ogóle się ten odzywa?
No halo.
A dobra, okej.
Kacperek, ty!
Ty dragi, oddawaj mój rower, giniesz. Jeszcze we.
No dobra, jest, jest dopiero druga runda. Jest szansa jeszcze. Jest dopiero druga runda.
Problem, że ja mam obok przycisku, y, obok przycisku, żeby ten, żeby edytować, to mam przycisk, żeby otworzyć ekwipunek i mi się czasem otwiera. Fajne? Dobra. Czekało. O, ale chyba ten.
Olek, dacie radę.
Ale że Essa z wami? Michał, Michał.
No.
E, my jutro idziemy na ósmą pięćdziesiąt pięć, jutro idziemy. pięćdziesiąt pięć.
Czemu niby?
E, bo nie ma, bo nie ma pani znowu. Nie ma.
Nie wiem,
Pani przecież
S?
do mnie dodasz, bo ja mam taki nick.
była dopiero.
No wiem, ale, no wiem, ale, ale teraz patrzę, no i przyszła im informacja
<clears throat> Tu na Epiku, zobacz.
Nie! Ja mam dosyć!
z, od, od pani Doroty, czekaj, że jutro idziemy na ósmą pięćdziesiąt pięć, grupa.
Aha. Ej, dobra, ja nie chcę być w tej grupie.
Że ja, Michał, Miłosz, no, idziemy na ósmą pięćdziesiąt pięć. S?
Co?
Ja nie chcę być w tej grupie.
Spokojnie, no, no to nie bij mnie, okej? Nie spokojnie.
Jakie to jest nie fair! Wy nie mieliście lekcji od, od siedemnastego grudnia!
No wiem. Wiem.
<laughs>
<laughs>
Wróciła z tego czegoś i nadal, kurde, nie macie lekcji.
Ale Esa?
Co to jest w ogóle?
Wiem. Właśnie to, dziś,
Lekcji
Ale wy macie lepiej, bo
dzisiaj,
się nie chce robić.
znacie więcej materiałów. Wy macie fajnie, bo
dzisiaj,
Ale ja i tak
się więcej nauczycie.
dzisiaj, dzisiaj, do, dzisiaj poszedł,
umiem.
Nic nie umiesz i nie marudź mi tam.
dzisiaj dopiero poszedł Michał na poprawę, no i jutro już nie ma jej.
No i mam piątkę, bo się poprawiłem. Pani mi szóstkę dziś powstawiła za z poprawę.
A. A, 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 to nie ma, ale pani nam mówiła, że,
I nie da nas postawić za poprawę. Co to jest?
ale pani mówiła, że,
L P C.
Ale ja się nie poprawiałem, po prostu ja odpowiadałem, to nie była poprawa.
a, a posłuchaj mnie, ale, ale pani nam mówiła, że może jej nie być we wtorek.
Gościu.
Mówiła nam pani. Że...
No, bo do lekarza idzie.
No właśnie, do lekarza.
O.
Ale y, ja się nie poprawiałem, ja po prostu pani mnie przepytała, żeby dostać lepszą cenę.
Dobra, a dobra, dobra, ale ja, ja tylko mówię że mu, że, że pani mówiła, że my...
Jeszcze to nie była poprawa.
Spamowany jak nie wiem. Co ty masz, że to tak spami, człowieku?
No M K siedem.
Co jest?
Ja to się tak... Ja mam... Ja mam dosyć! Ty mi...
Dobra.
To jest taki laser. No jeszcze mam dosyć już, jak ty zacząłeś spamić.
No Kasper, spoko...
Nie no, bo nawet ani razu do mnie coś innego nie strzeli, tylko M K siedem, już dosyć mam.
Kasper, no spokojnie. No Kasper, no nie, no spokojnie przecież, nie?
Ej, a są kolapsy?
Ile? Nie ma. No dobra, Michał, Michał, Michałku.
No, y, będziesz strzelał jeszcze trochę? Czy nie? Powiedz.
Nie, nie, już nie będę.
No to daj się uleczyć, no i nie strzelaj.
Już nie będę. Co to jest? Co to jest?
Z live'a.
Nie wiem.
Ej! O, gościu, masz teraz przypał. Gościu. Masz taki teraz przypał.
Prawda? No.
Gościu, jak ty giniesz? Sekundę teraz.
Dobrze.
No i dobrze.
To przepraszam, ja nie wiedziałem, że mam przypał. Mogłeś mówić.
A to Michał, dobra, to nie.
<laughs> To nie.
A, a przecież będę...
No jak ja nie mam... Hmm.
No dobra, nie wiem co. Daj, daj mi od razu to.
Jak ty, demon, zginąłeś?
Ja po prostu to... Aha, menedżer opuścił. Ja po prostu spadłem, bo mi się nie chciało grać. E, da, dawaj e, ten, Oleg, ty za mną będziesz grać.
Dobra, jesteś.
Nie, Olek z Kacperkiem grają.
Mm.
Dobra. S?
Bo to będzie za łatwo.
No. Kacperek. Posłuchaj mnie. Teraz robimy wszystko.
Jak teraz... Masz teraz sześć rund, żeby wygrać dwie gry. Jak wygrasz dwie gry, wchodzisz na wyższą rangę.
My, my, pomóż na... Posłuchaj mnie, Kasperek. Ja, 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 ja ci to za to dam, tylko pomóż mi. Pamiętaj, dogadamy się jakoś. Dogadamy się jakoś, tylko pamiętaj, skup się z nimi.
Wy w trójce jesteście, ja wiem, kogo podjeżdżać.
Skup się. No nie, no zostaw nas.
No to zostawię was, ale pójdę sobie do was.
My, ja... A dobra, i się, i, no i się, się przywitamy, tylko nie pójdziesz.
Mogę strzelić do ciebie, Michał?
My
Nie.
I się obrazi.
koledzy.
Nie strzelaj w niego.
Znaczy, że to pewnie mnie zaboksujesz i dasz mi dwieście ze spaza.
Chodź, chodź, chodź na menedżera chodź.
Ale menadżer nie gra.
Ale jest tu.
A.
Leży już.
No my koledzy, a nie.
To trzeba podjeżdżać.
No i się nie podjeżdżam, jak to są, no, no, no. Się pobawić, postrzelać do tamtych, co stoją.
Nie, ja mam dosyć. Jak mi się schody nie budują?
Nie!
No.
Co ty zrobiłeś?
No, magika walnąłem.
Jak mi się schody nie chcą budować, to mi się nie chce grać w ogóle.
Jest, dobra. Posłuchaj mnie. Jest szansa jeszcze, jest szansa.
Ty botem?
Jestem botem. Mi się nie chce, Michał. Nie chce mi się, nie.
Cicho bądź.
Wal magika, wal magika.
Magika wal!
Wal tego magika.
No dawaj.
Albo nie wal, bo ja muszę to wygrać. Nie wal magika.
Wal magika, wal magika.
Nie wal magika. Pomóż mi, a nie.
<laughs> Wal
Daj,
Magika mi wali.
magika.
bo mi się sam patrz, patrz, ja nic nie dotykam.
Dawaj go, pomóż mi!
Jestem botem?
Kolejny z live'a tam.
Nie.
Pomóż mi, bo ty jesteś dobry.
Jestem botem?
Dobra, pomóż mi.
Jestem botem.
Pomóż mi. Boże, co to za prozak jest? Pomóż mi, no nie. Dawaj go, no dawaj go! Chłopie, dawaj go. A idź tam. Panie Boże.
No i co? Daj, Kacperek wygrasz.
Dawaj, proszę, rób to dla mojej rangi.
Ja mam trzysta pingu, mi się ściana nie chce postawić nawet!
Proszę. Daj fory mu, a nie. Dawaj mu fory.
Ja mam trzysta pingu, patrz!
Weźcie mu.
Nie! Czemu zawsze ktoś sobie musi strzelić, to będzie mieć trzysta pingu?
Powiedz. Powiedzcie mu, żeby, żeby, żeby dał fory. Powiedzcie mu.
Daj fory.
Nie, ja się poddaję, ja nie, nie, nie chcę mi się grać nawet, jak mam tyle pingu.
No proszę, nie gin.
<laughs>
No nie gin.
Już, już mam dosyć.
No nie gin.
Nie, normalnie mam czterdzieści pingu, czterdzieści pingu, a kiedy on do mnie podchodzi, to mam y, nagle dwieście pięćdziesiąt.
No daj mu fory, chłopie.
Jaka jest logika w tej grze? Nie chce mi się już.
Ruszaj się. <laughs> No da. Ruszaj się.
Daj mu fory, no.
Mi się nie chce. Ja nie wiem, co ty chłopie robisz, że ty mi dasz taki ping.
Była... Była szansa.
Ja się stoję, nie?
Do...
Normalnie sobie chodzę z Olkiem, ty obok mnie stałeś, normalnie czterdzieści pingu, ale jak on do mnie podchodzi, to mam dwieście.
O, w trójkę macie szansę.
A.
Dobra, słuchajcie widzowie, ludzie.
Weź mi kup nowy internet!
<laughs>
To się ucieszę!
<laughs>
Dobra, słuchajcie koledzy, musicie mi wygrać gierkę. Jak nie
Dobra.
Ja mam sto pięćdziesiąt pingu, to za gówno!
wygracie...
Ja kolega, ja chcę być kolegą.
Dobra.
Ale chcę być kolegą.
Ja też chcę być kolegą. No ja chcę kolega.
A dobra. Dobra, tak, kolega zaraz nas zabijesz, no.
Aha.
No.
Kolega chcę być. Ja jestem waszym kolegą.
No, no to masz...
O Boże, co to jest,
Dawaj.
Jestem kolegą.
człowieku?
Jak mnie ktoś zacznie bić, to ja mu oddaję pięć razy moc.
No i jeszcze z drugiej strony.
Kolega.
Żyjesz tam?
No jak tam...
Nie.
Dostał, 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 ba, ba kraka ma. Kraka ma.
O, kolega, <laughs> kolega idzie za nami cały czas. Dobra.
No i tam jak nie wiem, super.
M K siedem. O kur... Ej, ale...
Przecież mamy.
Ej, Olek, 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 masz. Chodź, chodź, Olek. O, Olek, Olek, Olek.
Gdzie jesteś?
Masz.
O, dziękuję.
Nie, i on do ciebie, Michał do ciebie celuje, Olek.
Co? A. Nie, nie strasz mnie. Daj tą rybę mi.
Ui, ui. Dobra, ej, ja nie mam...
Jak rozwiążemy tę grę?
Nie mam H P, nie mam H P, nie mam...
Co ty robisz? Manie, że... Ty, ty, ty zabiję za... Eee, a co tu się dzieje w ogóle? Nie wiem, co się dzieje.
Patrz jaki ja bokser, patrz jaki ja bokser jestem, patrz to.
Ja co?
Widzę! Dawaj! Dawaj go.
Mi się nie chce.
Ale że teaming? <laughs> On nie żyje? Już?
Jak macie tak stać i nic nie robić, to mi się nie chce.
Dobra.
Nie koksujcie.
Się nudno.
Kill bomba! Kill bomba. Dobra. Masz rybkę tu.
Kasper, oglądaj mnie.
Masz rybkę. Dam ci rybkę przynajmniej. Aj, bo...
Pingu jak gram, to mam dwieście pięćdziesiąt.
Jesteś? Halo? Dobra, jesteś.
Nie rozumiem tej gry.
Dobra, to co robimy?
Popatrzcie się w górę.
Zbieram na nowy internet.
Patrzę się. Patrzę się i to nikogo nie ma. A! Nie.
Ej, zakładasz jakąś zbiórkę? To ci dam, wpłacę.
Tak. Na nowy internet.
Gdzie mogę wpłacić?
pięćset złotych zbieram.
Okej.
Na pewno. Jak internet wiem.
Nie!